Cześć kochani, przychodzę dzisiaj do Was z nowym filmem. Mam jeszcze jeden dzień wolnego, który spędzę w domu, więc stwierdziłam, że nagram Wam film o mojej toaletce. Wiele z Was pytało się, skąd jest ta toaletka, gdzie ją kupiłam, ile za nią zapłaciłam. A więc toaletkę dostałam od mojego chłopaka Łukasza. Zrobił ją sam, własnoręcznie, nigdzie jej nie kupował. Jedyne elementy, które kupił, to lustro i te takie uchwyty do drzwiczek i szufladki. Pokażę Wam, jak toaletka prezentuje się w całości. Toaletka w całości jest drewniana. Łukasz sam ją zaprojektował, sam ją składał, skręcał, wycinał właśnie te wszystkie zdobienia, nóżki. Wszystko robił własnoręcznie. Teraz chciałabym pokazać Wam mniej więcej, jak to wszystko się tu prezentuje, jak to wygląda na co dzień. Niestety nie mam je tutaj, nie mogę jej ze sobą zabrać, nad czym bardzo ubolewam, ponieważ bardzo kocham ten mebel. Jest to najpiękniejszy prezent, jaki dostałam w swoim życiu. Jestem mu bardzo wdzięczna. Bardzo wiele godzin, wiele pracy poświęcił, aby ją dla mnie zrobić. Była to bardzo ogromna niespodzianka. Nie spodziewałam się, że dostanę od niego coś takiego. Bardzo cieszę się, że jest ona u mnie i że służy mi. Niestety właśnie tak jak mówię, nie mogę jej zabrać ze sobą do Warszawy. Może z czasem, gdy będę na własnym mieszkaniu, wtedy ją ze sobą zabiorę. Pokażę Wam teraz mniej więcej, co gdzie się znajduje i gdzie przechowuję swoje kosmetyki. U dołu tutaj mamy szufladkę. Jest ona nieduża. Tutaj trzymam swoje takie podstawowe kosmetyki, gdy przyjeżdżam właśnie z Warszawy, żeby nie walały mi się po torbie, po kosmetyczce. Trzymam je właśnie tutaj. Tutaj mam swój mały, kompaktowy Tangle Teezer do torebki. Tutaj mam taką malutką przegródkę na różnego rodzaju tusze, kredki, eyelinery. Tutaj jest też gąbeczka Real Techniques. Jest brudna, ponieważ przed chwilą nagrywałam dla Was test, który pewnie pojawi się na kanale albo już jest. Na pewno dam Wam znać w linku na dole. Tutaj mam też swój tusz z Maybelline.
Tutaj jest też taki pisak, olejek do skórek z Lovely. Duraline z Inglota, który rozcieńcza mi właśnie eyeliner w kałamarzu z Maybelline. Tutaj mam też korektor z Astora, żel z Essence do brwi. Co więcej, tutaj mam też tusz ten Maybelline, o którym Wam wspominałam w moich jakichś pierwszych filmach. Spineczka do włosów, gdy się maluję oczywiście chcę spiąć grzywkę, żeby mi nie przeszkadzała i to tyle. Jeżeli chodzi o drugi koszyczek w tej szufladce, tutaj mam takie większe rzeczy. Puder ryżowy marki Paese, taki sypki biały. Krem Ziaja, kozie mleko do cery suchej, mój ulubiony krem, też już o nim wiele razy wspominałam. Eyeliner w kałamarzu marki Maybelline, o którym też Wam już mówiłam. Tutaj mam jeszcze rozświetlacz Lovely w odcieniu Gold. Korektor Rimmel Lasting Finish, też robiłam test, podlinkuję pod spodem. Tutaj mam też jeszcze ten podstawowy cień kolor Tattoo od Maybelline, taki beżowy, podstawowy, bardzo ładnie wyrównuje koloryt powieki. Tutaj mam bronzer Elizabeth Arden, taki dość sypki, malutki, bardzo fajny produkt, też zrobię Wam test na żywo. Tutaj dalej mam jeszcze paletkę ze Sleeka. Jest to ta paletka podstawowa w odcieniu Light, kolor 373. Jest tu bronzer, rozświetlacz i róż. Bardzo fajna paletka, bardzo ją lubię. Dalej mam róż Down Boy marki The Balm. Bardzo lubię ten produkt, jest taki delikatny, ładnie rozświetla policzki i bardzo wydajny. Kolejnym produktem, który ze sobą zabieram, będzie to właśnie bronzer Bourjois, ta czekoladka. Ja mam ją w odcieniu 52 i paletka cieni Makeup Revolution. Też Wam pokazywałam ją w moim Get Ready With Me na walentynki, podlinkuję Wam link na dole. Tutaj obok przegródki jest jeszcze zapasowa gąbeczka Real Techniques, która czeka na swoją kolej. Tak jak mówiłam, tutaj jest właśnie ta gąbeczka. Tutaj mam taką przegródkę, w której trzymam jakieś błyszczyki, pomadki. Tutaj mam dwie pomadki z Makeup Revolution. Bardzo trwałe, bardzo fajnie napigmentowane. Bardzo lubię tą firmę. Taka jedna pomadka kosztuje chyba około 5 zł, więc nie jest to dużo. Tutaj mam jeszcze konturówki z Essence. Bardzo je lubię, wiele razy też Wam o nich wspominałam.
Dalej mam jakiś błyszczyk z Celi. Chyba był kiedyś w jakiejś gazecie, odcień Delice. Jest to bardzo jasny błyszczyk. W sumie użyłam go tylko raz. Po prostu tutaj sobie leży, bo go no nie zabieram ze sobą, go i tak nie używam. Dalej mam kolejną pomadkę z Makeup Revolution. Teraz ta jest taka ciemniejsza czerwień. Bardzo ładna, ciemna czerwień. W sam raz na takie wieczorne wyjścia. Tutaj mam w kolorze Atomic Ruby, a te dwie poprzednie to był Nude i kolorek Twist. Bardzo ładne kolory, bardzo fajnie utrzymują się na ustach dość długo, nic się z nimi nie dzieje. Dalej w tym opakowaniu mam jeszcze pomadkę ochronną Isana Pearl Gloss, jakaś taka podstawowa ochronna. Kolejny to błyszczyk Golden Rose, nigdy go nie używałam. Kupiłam go, ale po pierwszej aplikacji stwierdziłam, że nie jest to mój kolor, nie lubię tego produktu i po prostu tutaj leży. Kolejnym produktem, jaki tutaj możemy znaleźć, będzie to kredka z Lovely Colorwear Long Lasting Lipstick. Jest to kredka czerwona. Czy ona ma jakiś odcień? Tak, numerek 1. Jest to taki czerwony kolor. Nigdy też jej nie używałam. Kupiłam ją chyba któregoś razu na promocji w Rossmannie i od tamtej pory tak tu leży. I jeszcze tutaj mam eyeliner z Eveline, taki sam jak tutaj w tej pierwszej przegródce, już Wam pokazuję. Jeden jest brązowy, drugi czarny. I po prostu tutaj leży i czeka na swoją kolej. W sumie nie przepadam za brązowym odcieniem, ale raz na jakiś czas można go użyć. Blat toaletki jest dość spory, mam bardzo dużo miejsca, aby poustawiać wiele różnych rzeczy. Jednak staram się nie zagracać jej, ponieważ nie lubię, jak stoi tak bardzo dużo rzeczy na wierzchu. Owszem, i tak jest tego sporo, ograniczyłabym to jeszcze bardziej, ale toaletka jest bardzo duża, więc w sumie też nie mogę wszystkiego zlikwidować. Tutaj stoi torebeczka Victoria's Secret, bardzo ładnie wygląda. Dodaje takiego ożywienia całej toaletce. Za nią z tyłu często stoją świeże kwiaty, które kupuję. Bardzo lubię kwiaty i fajnie też ożywiają właśnie tutaj tą toaletkę. Podstawowe lustereczko, do którego często się maluję, to właśnie lusterko z Pepco. Kupiłam je chyba za 10 zł.
Prezentuje się w ten sposób. Jest to takie białe, eleganckie lustereczko. Tutaj jeszcze jest też takie serduszko, podkładka, która często tu stoi. I też jest z Pepco. Tutaj mam telefon, jakiś krem z Dermiki i właśnie taka podkładka serduszko. Kupiłam ją w cenie 4,99 na promocji. Często wrzucam do niej jakieś bransoletki, zegarki, takie duperele. Tutaj w rogu stoi taka podstawka, taka tacka, na której stoją dwie świeczki. Często je odpalam, gdy nagrywam dla Was filmik, albo po prostu gdy siedzę sobie wieczorem i chcę zrobić taki fajny klimat, to wtedy odpalam lampki na toaletce i te świeczki właśnie tutaj. Z tyłu stoi właśnie kubeczek, w którym trzymam swoje pędzle. Są to pędzle chińskie, też nagrałam o nich filmik, podlinkuję Wam na dole. Tutaj za tymi pędzelkami stoi też pudełeczko z chusteczkami. Tutaj mamy na toaletce dwie takie szafeczki na zatrzaski. W jednej z nich trzymam właśnie swoje podkłady. Jeden z nich to podkład marki Manhattan, robiłam jego test na żywo, podlinkuję Wam pod spodem. Kolejnym produktem będzie Rimmel Lasting Finish w odcieniu 100 Ivory. Bardzo lubię ten podkład, jakiś czas temu nie przepadałam za nim, teraz sprawdza się naprawdę fantastycznie. Kolejnym podkładem będzie Revlon 180 Color Stay Sand Beige i niezawodny od wielu lat Lirene City Matte w odcieniu 203 jasny. Bardzo lubię te podkłady, zawsze je ze sobą zabieram i przeważnie właśnie tutaj je trzymam. Na tej półeczce u góry przeważnie stoją perfumy, z jakimi przyjeżdżam akurat z Warszawy do domu. Teraz stoi tutaj właśnie perfumy z Avonu, Little Gold Dress, bardzo słodki, elegancki, kobiecy zapach, bardzo go lubię. Dwie mgiełki z Victoria's Secret, jedna świeża, taka dość specyficzna, mocna, druga bardzo kobieca, elegancka, intrygująca. Bardzo je lubię, świetnie się spisują. Tutaj jeszcze jest taka bardzo ładna, złota, połyskująca kosmetyczka, którą kupiłam w tamtym roku w Biedronce w cenie 4,99 albo równe 5 zł, nie pamiętam. Jest bardzo ładna, elegancka, szkoda mi jej po prostu wkładać do torebki, bo wiem, że tam mi się zniszczy, dlatego trzymam ją tutaj.
Tutaj pod spodem znajduje się słoiczek z Pepco Home Sweet Home. Jest to taki szklany słoiczek z metalową nakrętką. W środku trzymam jakieś takie drobiazgi typu jakieś krówki z Minty Shopu, które dostajemy przy zakupach. Jest tutaj ich dość sporo. Tutaj mam też takie lustereczka do torebki z adoptujfaceta.pl, jakaś strona. Tutaj mam jeszcze pacynkę, próbki perfum, które gdzieś tam walały się po kątach. Tutaj proszę. I jeszcze mam jakąś temperówkę, mały pędzelek, którego nie używam. Jest to taki słoiczek, w którym trzymam właśnie takie drobiazgi, które nie są mi do niczego potrzebne, ale gdzieś tam walały się po kątach, więc trzymam je tutaj. Na górze, na tej półeczce stoi sobie właśnie torebeczka z Pandory. Jest to mój prezent świąteczny, który dostałam od bardzo bliskich mi osób, które wiele w moim życiu zrobiły, wiele mi pomogły. Jestem im bardzo wdzięczna. Tutaj obok stoi ramka z takimi napisami. Jest to taki mały drobiazg, ale przywraca wiele wspomnień i cieszę się, że mam ją tutaj na wierzchu przed sobą. Pod spodem jest jeszcze takie pudełeczko z Biedronki. Jest to pudełeczko plastikowe, przeźroczyste. Przeważnie trzymam w nim właśnie patyczki kosmetyczne, waciki, aby mieć to wszystko pod ręką w razie jakichś poprawek kosmetycznych. Kosztowało ono chyba 10 zł w Biedronce. Wiem, że raz na jakiś czas pojawiają się te produkty właśnie w tym sklepie. Tutaj mamy drugą tą szafeczkę. W niej w zasadzie nic nie trzymam. Znajdują się w niej tylko takie opakowania po zakupach właśnie ze sklepu Minty Shop. A na wierzchu tej szafeczki stoi piękna, elegancka świeca, którą dostałam na święta od bardzo bliskiej mi osoby z pracy. Cieszę się, że mam taki drobiazg, który przywołuje mi właśnie te miłe wspomnienia. Stoi tutaj, rewelacyjnie wygląda, fajnie komponuje się z całym właśnie wystrojem. Jeżeli chodzi tutaj o światełka, które mam zamieszczone właśnie na lusterku, są to właśnie kule Cotton Balls. Kupiłam je w Biedronce za cenę 35 zł parę miesięcy temu, chyba w jakoś wrzesień, październik, nie pamiętam, jakoś wtedy był właśnie rzut tych takich kuli w Biedronce. Nie kosztowały dużo, szybko się rozeszły, udało mi się je jednak dorwać. I tyle. Tutaj jeszcze w rogu wisi moja pamiątkowa podwiązka ze studniówki. Też przywołuje bardzo miłe chwile. I tyle, kochani. Tak właśnie wygląda i prezentuje się moja toaletka. Tak jak mówiłam, w zupełności jest wykonana własnoręcznie. Jest to prezent od mojego chłopaka.
Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał, ponieważ często pytałyście mnie, co to za toaletka, skąd ją mam, jak się sprawuje, ile kosztowała. Teraz już wiecie, myślę, że wszystko już jest jasne. Prezentuje się właśnie w ten sposób. I tyle. Za jakiś czas nagram też Wam przechowywanie kosmetyków w Warszawie, jak to tam wygląda. I tyle. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!